This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LegioN. Chciałbym was powitać w pierwszym odcinku przygód mego barbarzyńcy. Tak, otóż chciałem zacząć w tym miejscu serię przygód z drugiej postaci, którą jest barbarzyńca. E, jako tak udało mi się ją już skleić, to znaczy buduję ją pod konkretne dwa sety, set ziemi, który już mam zebrany. Oczywiście to nie są perfekcyjne przedmioty, będę starał się je mniej więcej yy, ulepszyć. O, I drugi set, którym, na którym będę bazował, jest to set króla. Yy, brakuje mi jeszcze klatki króla do, do kompletu i mój barbarzyńca będzie skończony, ale jak na ten moment jest całkiem w porządku. Mam sto procent, sto osiem procent obrażeń od ognia i dodatkowo dwadzieścia pięć na młotek, ale głównie bazuje się na tym ogniu, ponieważ jak widzieliście, skok mi powoduje trzęsienie ziemi w miejscu, gdzie upadnę. Ehm, czego, przelecę szybko, czego używa mój barb. Mam tak, Dewastatora, broń na ogień, wiadomo. E, płomienny topór Sankis, tak samo na ogień. Mm, toporek. Onucelut, standardzik pod ten build. Set ziemi, wiadomo, must have. E, Pieśń Królewskiej Wspaniałości, bez którego ten cały, cały build by nie działał. E, Kamień Jordana, dość fajny on wyszedł, jeszcze wy już go znacie, ten sam. Na krzyżowcu trochę mam inne pierścienie już, w sensie używam jedność zamiast Jordana na krzyżowcu. E, owi-, owijacze z żniwiarza, to są bardzo fajne żniwiarze, e, e, ręka warwasze, ponieważ praktycznie furię mam cały czas. Chodziło mi o to, żeby te kulki zdrowia mi dawały te jednak ten zasób, bo nie używam podstawowej umiejętności, która mi generuje, mam tylko skok generujący furię, yy, i k-, krzyk. No i jeszcze mam ustawioną pasywkę, a nie, nie mam już. A, tak wyglądają moje pasywki, możecie sobie przejrzeć szybko. Awanturnik, bez przebaczenia, bezwzględność, rozjuszenie i tak skille. No dobra, możecie sobie zatrzymać w tamtym miejscu.
I chyba było tyle. Żarowa tunika znane już wam, przedmiot yy, i taki amulecik dodatkowo na ogień, obrażenia trafień krytycznych dziewięćdziesiąt cztery, siła i witalność. Brakuje mi, żeby ukończyć barbarzyńcę w pełni, to znaczy już mieć go skończonego tak, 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 tak już, yy, no to brakuje mi właśnie tylko klatki tu króla, żeby mieć ostatni bonus na starożytnych. Yy, jeżeli bym miał starożytnych, to bym grał z runą mm, o tą jedność wspólnoty. pięćdziesiąt procent otrzymywanych przez ciebie obrażeń jest rozdzielane w równych częściach pomiędzy starożytnych. Znaczy, że pięćdziesiąt obrażeń, mam pięćdziesiąt procent redukcji tak naprawdę, bo pięćdziesiąt obrażeń moich, które dostanę, jest rozdzielane pomiędzy obrażeń. Przepraszam na chwilkę. No i tyle. Tak by się prezentował mój build. Zrobimy sobie bountiesy tak na szybko. Zaczniemy od rzeźnika, żeby, nie, żeby było coś nowego. Eee, ciągle robię te lifty, to teraz pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają bountiesy. Znaczy jak wyglądają, wy dokładnie wiecie, jak już wyglądają, ale coś tam, coś nowego wprowadzę mniej więcej. To jest udręka pięć, żeby tak na lajcie to przejść. Bardzo fajnie działa.
Potrzeba więcej czasu. Nie możesz się ze mną mierzyć.
O, i super. Siekamy młotkiem, siekamy sobie skokami. Ja mam tu zabić rzeźnika. Bardzo fajnie build się sprawdza jak na ten moment. A, gdzie mamy iść? Ja się tu nie przyjmuję. Aha, jeżeli runki jakie używam. Do skoku używam e, przyciągnięcie.
Prowadzi mą
Niektórzy grają ze stunem. A ja jednak zwalałem to przyciągnięcie tak jakoś.
Wciąż
Mam jakoś się bardziej... No, pasuje mi, o tak. Nie, jest to runa opcjonalna. No super to jest naprawdę, ten set ziemi działa tak wyśmienicie.
nie jestem jeszcze gotów. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Jest to bajka. Przepraszam, mam troszeczkę katar. Nie wiem dlaczego. <laughs> O. Dałem zaklinaczce amulecik, który przyciąga mi wrogów. O, nie tu, tu mamy wejście.
Wciąż czekam.
No i dobra. Lec, lecimy dalej.
Szukamy sobie rzeźnika, ubijemy rzeźnika, mamy elitę.
Nie jestem jeszcze dam się zatrzymać.
Elita schodzi szybciutko.
Więcej furii.
To jest tylko upiątka, także na, na szybciutko przejdziemy. No dosłownie przelatujemy przez te mapki. Nie bijemy tej elity. Kurde, gdzie to są?
Potrzeba więcej czasu. Starożytni się do mnie uśmiechają.
Okej, i po elitce. No i super. <clears throat> Ogólnie tak. Yy, to jest pierwszy odcinek z przygód mojego barbarzyńcy. Będą na pewno więcej, jak zbieram.
Za mało furii. Wciąż czekam.
W końcu mi wleci klatka króla. Oczywiście barbarzyńca będzie się pojawiał gry, w, grze, w grach ze znajomymi. Z tym nie ma problemu. Bardzo lubię grać tym buildem, jest super. Bardzo mi się podoba. Te skoki są świetne. Tak, lecimy sobie pomału. Co mamy?
Potrzeba więcej czasu.
Trochę długo się do niego tutaj łazi, do tego rzeźnika, ale teraz będzie trzeba skręcić w górę. No tak, na pewno dużo osób gra z tym buildem yy, na połączone dwa sety. Jest to bardzo popularna kombinacja dla barbarzyńcy. Starożytni plus yy, ten skoki. Ale trzeba troszeczkę itemów mieć jednak do tego. I zabijemy rzezia. No, skoki poproszę.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję furii.
Ogólnie to, ten odcinek nazwę prezentacja mini buildu.
Potrzeba więcej czasu.
Tak to, o, mini build. Dlaczego mini build? Bo brakuje jednej części. Dobra. Rzeźnik to tutaj ma ogień wszędzie, to na mój ogień jest odporny.
Wciąż za mało furii.
<laughs> Znaczy, że się żartuję, ale tak się śmieję. O.
Nie jestem jeszcze gotów.
No padaj, kolego.
Więcej furii.
Jeszcze się wycofamy, bo w ogniu nie lubimy stać. Dwa, trzy, cztery. Ucieka mi z ognia.
Potrzebuję furii.
Raz, dwa, trzy. I już się kończymy młotkiem.
Oj, no koniecznie muszę dropnąć tych starożytnych. Tą klatkę. A ten, to ja już bym miał taką przeżywalność, żebym spokojnie mógł ustawać. Będzie, a czasami te H P mi spada. No i dobra, mamy koniec rzeźnika. O, nawet dostaliśmy osiągnięcie.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra, lecimy dalej. Mamy oczyścić jaskinię księżyca. No i super. Zrobimy sobie może dwa, trzy bounty. Nie no, zrobimy wszystkie. O. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, mamy już strzałeczkę elegancko. I super. Mamy to ułatwienie, że zaklinaczka nam tutaj przyciąga e, mobków. Mogę skakać w e, jedno miejsce konkretne. Nie muszę ich tak się rozdrabniać dzięki temu. Chociaż i tak ten skok mi przyciąga wszystkich, także nie ma różnicy.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie dam się zatrzymać!
Dobra, mamy zabić drugi, mamy zabić wszystkich przeciwników na drugim poziomie.
Potrzeba więcej czasu.
Okej, mamy drugi poziom. O, widzę, nam się tutaj rozjuszenie cały czas generuje, czyli mobki padają <laughs> jednak. Nie jest tak, że ja idę i te mobki zostawiam, one padają w tym ogniu. A jeszcze młotek ułatwia sprawę.
Wciąż czekam.
No i siekamy tym młotkiem.
Nie możesz
Ocencie, jak się wam build podoba. Oczywiście jeszcze nieskończony. Ale już takiej naprawdę prawie że finalnej wersji on jest. Brakuje mi głównie jednego itema i polepszonych dwóch. Będę chciał zmienić sobie na ramienniki i spodnie.
Więcej furii. Nie jestem jeszcze gotów.
E, zaraz wam pokażę czemu.
Nie dam się zatrzymać!
Dlaczego będę chciał zmienić rękawice i spodnie. Znaczy na ramienniki i spodnie, bo nie mają ostatniego bonusu takiego, jakbym chciał.
O, pal się. Dobra, mamy jeszcze dwóch przeciwników. O, mamy broń dwuręczną, legendarną. Jakiś pałek. Czekajcie, zobaczę sobie, co to jest. Jestem sam ciekawy. Iskra życia Artefa. Odzyskujesz trzy procent wartości swoich brakujących punktów życia za każdym razem, gdy zabijesz nieumarłego wroga. No, jeżeli ktoś chodzi na same nieumarłe przeci-, na samych nieumarłych przeciwników, to nie widzę przeciwwskazań do tej broni, a ona sama w sobie... No, mamy witalność, tam chyba była siła, nie zdążyłem zauważyć. Tak, siła, witalność, to za ten trzeci bonus możemy sobie dać gniazdo. Dobra, mamy zabić siedemdziesiąt pięć przeciwników i kapitana Cage'a. No i super.
Potrzeba więcej czasu.
Okej, lecimy sobie pomału. Tak jak już widzicie, e, kuleczki generują mi e, zasób, także nie mam problemu, żeby ten zasób mieć
Nie jestem jeszcze gotów.
w pełnej postaci. Przydałoby mi się jeszcze tutaj tu, e, skrócenie czasu odnowienia dla tych skoków, żeby te skoki mieć naprawdę co dwie trzy sekundy. No, panie Cage, gdzie pan jest? O, żebym tylko nie padł.
Wciąż czekam.
Łańcuchy, nie lubię łańcuchów. <laughs> Padłem. <laughs> No cóż, łańcuchy mnie zjadają. Ale się wielki gruba zrobił. O, mam zaklinaczka ściąga. Mimo zobaczcie, mam osiemset pięćdziesiąt tysięcy życia, a jednak schodzą. Schodzi, schodzi to życie. Może dlatego, że resty nie są zbyt duże. No, nie są zbyt duże resty, także koniecznie muszę mieć dodatkowo tych starożytnych.
Potrzeba więcej czasu.
O, mamy gościa. Super. O Jezu, aż tam się schował?
Sprowadzi mą
No dobra. My zejdziemy do niego, nie ma problemu. Mamy frajera, bijemy gościa.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, jakiś mocno wytrzymały nie jest. A, kolejne skoki go wykończą. Ale on mi ucieka z tych skoków. Frajer. O, mamy legendę. No, ładnie leci. Buława tym razem.
Wciąż czekam.
Jest git, także lecimy dalej. Mamy cmentarz porzuconych.
No i dobra. Następny odcinek już myślę będzie na udręce szóstce, jak zdobędę tą klatkę. To jest taki mniej więcej pre odcinek, który prezentuje moją postać, moją, mój build, wprowadzający odcinek.
Nie jestem jeszcze gotów.
Eee... Także tutaj nic wielkiego nie będzie, jakie bountiski na luzie.
Potrzeba więcej czasu.
Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, uwagi do tego buildu, chętnie możecie się wypowiedzieć, jak wam się on podoba, czego mi na przykład brakuje, z czego powinienem zrezygnować na koszt czegoś innego. Nie ma problemu.
Wciąż czekam.
I dobra, mamy dwadzieścia dziewięć, a to jest szybka, szybkie bantiski. Swój dusz.
Jestem w pułapce.
No rzeczywiście jestem w pułapce. Nie wyjdę z tego żywy. A, no panie. Szkielecie.
Potrzeba więcej czasu.
Pokazywać się szybciej. No, niech oni się respią. Mamy zabij Melmaka. A, to szybciutko zejdzie.
Nie jestem za mało furii.
A jeszcze sobie pykniemy gniew, chociaż elita będzie na końcu, mogłem zatrzymać. Ale cóż, nieważne.
Wciąż czekam.
Nie, niech, niech przychodzą tutaj szkieleciki. Dokładne omówienie buildu zrobię osobny odcinek. Eee, jak mniej więcej omówię dokładnie, na czym ten build polega, krok po kroku. Jak już dropnę tą klatkę.
Więcej potrzeba więcej czasu.
Jak już ten build będzie kompletny, to go wtedy omówię. Teraz nie ma co zaczynać. Eee, no bo po prostu nie widzę sensu, tak?
Nie jestem jeszcze gotów.
Mówić wam czegoś, co nie jest kompletne. Na razie się sprawuje, jak się sprawuje. O, i jakoś działa. Okej, lecimy sobie ostatnią, ostatniego bantiska. I będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że się wam podoba do tego momentu. O, proszę bardzo, mam stu pięćdziesięciu przeciwników zabić.
Jak smakuje?
Szarżownik. Dokładnie jak pasuje ta nazwa do tego mopka chyba.
Za mało furii.
No i dobra, lecimy dalej.
Wciąż czekam.
Super. Schodzi ładnie, dwadzieścia sześć na sto pięćdziesiąt. No i bijemy sobie pomału.
Nie jestem jeszcze gotów.
A się tak chciałem wam trochę urozmaicić, bo non stop te szczeliny bijemy. No, strzelinki będą z gry z, ze znajomymi, a tutaj taki jeden odcinek chciałem wam pokazać. Yy, taki coś innego, tak?
Wciąż czekam.
O, fajnie, bo jeszcze stunuje ten amulet. Ja wam pokażę, jak, jak ten amulet wygląda.
Potrzeba więcej czasu.
O, opa, proszę bardzo. Ojej, życie schodzi. Widzicie? Schodzi życie.
Uleczyłem. Wciąż czekam.
Dobra, sześćdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt. Puf, puf.
Potrzeba więcej czasu.
O, mamy setowe spodnie. Co nam? Blackcorn. O matko, już myślałem, że lepsze te mi wypadną. Ech, pech, niestety. Niestety pech. Mamy dziewięćdziesiąt osiem na sto. Siekamy młotkiem, póki nam się skoki nie odnowią.
Nie jestem jeszcze gotów.
Być może niektórzy tutaj... O, tam była skrzynka, dobra, trudno. Pijemy mopki dalej. Okej. No i te mopki się palą sobie w tym ogniu. Niektórzy, mówię, dają stuna, ale mi ten stun nie jest konieczny. Ja wolę ściągnąć wszystkie mopki do jednego miejsca. I mieć je po prostu. O, albo mi zaklinaczka ściągnie, to ja wtedy mam podmłotek.
Potrzeba więcej czasu.
O, pyk, pyk. Dobra. Mamy zakończone bountiesy w tym momencie. Odbierzemy sobie skarb
Wracam do miasta.
Horadrimów. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dawaj Tyraelu. Ukończyliśmy. I czy dostaniemy coś ciekawego? No, niestety nic. Także jeszcze zidentyfikujemy sobie. I mamy co? Spodenki Blackcorna i gwoździeń. Wszystko idzie na siarkę. Nie są potrzebne dla mnie przedmioty. Czy nie są przedmioty, które akurat potrzebuję? Wszystko leci równo na siareczkę. O, jeszcze jedna rzecz. O, no i kok, koniec. No dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. To był pierwszy odcinek yy, wprowadzający serii yy, przygód mojego barbarzyńcy. Dzięki bardzo za obejrzenie. Zapraszam do oceny nagrania, do skomentowania i widzimy się w następnym odcinku z przygód mojego barbarzyńcy. Na razie.